Dobry wieczór. Jestem troszkę zbulwersowany, mam kierowcę dzisiaj. Nie wiem, skąd oni dają takich kierowców. Dostałem. Ale powiem wam tak, kochani, że tak siedziałem dzisiaj na tej zbiórce i tak sobie myślę, jak ja kilka lat temu z okładem mówiłem, będę mówił najpierw, że jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek. Nie tak jak inni mówią, mam na imię tam Chris, jestem alkoholikiem, nie? A ja mówię, a dlaczego? Wiecie dlaczego? Dlatego, ponieważ chciałem wszystko zrobić, żeby przestać pić. Myślałem, że na takich prostych rzeczach może mi to w jakiś sposób pomóc. I tak to dzisiaj jest, kochani, że doceniam to, co kiedyś udało mi się, że w końcu załapałem. Znaczy tak naprawdę to ja... O, tutaj bar Fawory słynny. O, właśnie. Tak. No i ja tu, mnie tu... Kochani, yy, doceniam to, co mi się przydarzyło, że to jest tak naprawdę cud, że ja dzisiaj nie piję, że nie palę i że jestem dla was wiarygodny, bo nie klnę, nie kłamię, nie kradnę. Trzymam dietę. Nikt mi nie może zarzucić, że żrę tam po siedemnastej. Jeszcze wczoraj, dzisiaj mnie kolega zapytał się, wiesz, a ty naprawdę nie jesz? Ja mówię, no nie jem, nie jem. Ale powiem wam, jak stanąłem na tych dziesięciu kilogramach, tak jak, nie wiem, czy nie przytyłem, ale tu, jak to się mówi, szału dupy nie urywa. No po prostu nic mi to specjalnie nie daje, że nie jem. Tyle, że głodny chodzę. <laughs> Może dłużej. I jedziemy, kochanie, kochani, tutaj, prawda, była kiedyś pętla szóstki. Eee, a tutaj się jechało się już aż na Młociny. Tramwajem dwadzieścia osiem, pętla na Młocinach, a siedemnastka dwadzieścia siedem do Huty Warszawa. I wierzcie mi, no, jak teraz tu jadę z tym kierowcą, prawda, nie wiem dlaczego tam jadę. Widocznie chce mnie gdzieś porwać. No trudno.
Eee, kochani, a tu jest, tu jest słynny mój lasek bielański, w którym spożywałem e, różnego rodzaju napoje alkoholowe i był taką oazą dla mnie, kontaktem z naturą. No. No i co wam jeszcze dzisiaj powiem? Jest piątego stycznia, jest po prostu cudownie. No. Aha, i, i, i yy, to, co teraz mi się przydarzyło, że ktoś tam na podstawie tych filmów, ktoś mnie po, po, poprosił o pomoc. I słuchajcie, i ja mu pomogłem i ten ktoś, i ten ktoś po prostu się trzyma, no. To wydaje mi się, dlaczego tak jest? Dlaczego mnie ktoś prosi o pomoc? No. Wiecie dlaczego? Bo jestem wiarygodny. I jeśli tak jest, to napiszcie w komentarzach albo dajcie lajka, że tak jest po prostu. Bo mnie to też pomaga, nie? Ta moja właśnie wiarygodność. Bo wiem, że jakbym się nachlał, to od razu połowa subskrybentów by tu uciekła. No bo po co go słuchać? Taki był mądry i co? I, i znowu chla. Nie? Także to, że nie piję, nie palę, to jest dla mnie naprawdę... Robię też to właśnie to po to, żeby być wiarygodnym. Bo jak tu ktoś może mówić o, o spokoju, o łasce, jak co drugie słowo to k, h. I klną jak po prostu jak szewcy, nie? A, a, jeszcze, a jeszcze taki człowiek e, potrafi tutaj mówić o Bogu, o wierze, jaki on wierzący. No, bo nie będę się wypowiadał na ten temat. Ważne jest, słuchajcie, że no mam ten dar, nie ma się też to zbytnio szczycić, bo to nie ma czym. Bo to w każdej chwili może być zabrane poprzez to, że e, o, tu przyjechaliśmy, widzicie. No. Poprzez to, wiecie, jest zabrane, wiecie, poprzez co? Że jest to dar. To nie jest z mojej zasługi, nie? Tylko jest to dar. I teraz zobaczcie, zostanę sam tu w, sam w aucie. Po, pozostawiony. Hmm.
I takie życie po prostu. A to jest stacja, w której bardzo często kupowałem papieroski sobie. I teraz już niestety nie kupuję sobie. Tylko tu jeszcze były te moje papierosy, które paliłem. Na tej stacji, pamiętam. Aj, czasy się zmieniają, mówię wam. Wszystko się zmienia. I wszystko się kończy. I czas się zmienia, coraz trudniej o jelenia. Kochani moi, pozdrawiam was serdecznie. Subskrybujcie mój kanał, dajcie lajka na ten nowy rok. Wrzućcie subskrypcję. Piszcie, o czym chcecie, żebyśmy pogadali. I pogadamy. Dzisiaj, ponieważ jest to początek nowego roku, pamiętajcie, jest to okazja, żeby się cieszyć za to, że przeżyliśmy tamten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Wiecie, ile osób nie, nie przeżyło? Dzisiaj wspominaliśmy takiego Andrzeja. O jak on się cieszył z tych rocznic niepicia i tak dalej. Jakie tam plany miał i tu, i tam. No i co? I nagle hop, siup, pach, pach i, i nie, nie ma chłopa. No nie? Także jest się z czego cieszyć, być za co wdzięcznym. Eee, <laughs> jestem. Moja, moja capka taką mam teraz. Teraz mam taką capkę. Pozdrawiam serdecznie. A co pole, do polecenia? Oczywiście na Sky Show te wszystkie te, te seriale są rewelacyjne. Z, net, z Netflixa to nie pamiętam co. A, no ten, ten Ferry dwa. Dalsza część ten, o tym Ferrym niezła była. Znaczy, mnie nie, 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 nie za specjalnie, powiem. Ale nic, dzisiaj będziemy coś szukać ciekawego. Dzisiaj niedziela, a ja jutro Trzech Króli, kochani. I jest okazja, żeby też świętować. Pójść yy, z dziećmi i, i niedługo choinkę rozbieramy. Do Trzech Króli się trzyma. Tak, do Trzech Króli.
Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Cześć. Subskrybujcie mój kanał i do zobaczyska w realu.